Cześć, tam was, z tej strony Roxron. A to jest odcinek z gry The Binding of Isaac, czy jakoś tak to się da wymawia. Po prostu z Isaaca. I tak, będzie to pierwszy odcinek z nowej serii. Ogólnie gra będzie czasami się tam pojawiała, odcinki z niej znaczy... Nie, nie jest jakaś taka może gra, żeby tak przechodzić, znaczy właśnie nie, nie jest taka seria, taki let's play, tylko po prostu takie próby y, przejścia gry. Nie? Znaczy większość osób wie, co to Isaac, więc, więc, więc nie będę tutaj za bardzo tłumaczył. Y, no i tak, mam tu mam, jak, jak widzicie, mam tutaj podblokowane postacie. Y, wszystkie, znaczy wiem, że jest jeszcze jeden, znaczy no jeszcze tam jakaś jedna postać, ale tylko nie, nie za bardzo wiem, jak ją zdobyć. Ale tu ich nie ma, nie ma tej postaci pokazanej. No i ogólnie tutaj mamy wszystkie, już sobie podblokowałem, trochę pograłem. I tak, weźmy sobie może do Magdalena, ona ma dużo życia. I tam jakąś takie serduszko takie, taką super umiejętność, coś takiego. No. Nie wiem, jak to tam nazwać. I dobra. Ciśniemy. Yy, mamy tutaj bombkę. Z pięć bombek i ten poison, dobra. Yy, I tak, gra polega ogólnie, tak, no właściwie to mogę tak szybko wam powiedzieć i tak nie będę miał za bardzo o czym mówić. Więc tak, yy, gra polega na takim chodzeniu po takich właśnie pokoikach i zabijaniu różnych potworków. Tutaj mamy przykład pają-, pająków. No, już zostałem zraniony. To jest, to jest taki tam przykład. Pajączki. E, no i dobra, jednak ponad za nami. I tak sobie po prostu chodzimy, mamy też takie właśnie takie żółte pomieszczenia. One są takie lepsze. Znaczy, tam mamy po prostu przedmioty. E, I tak, to jest z, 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 z takich... No jakby, nie będę tutaj na nagrywaniu nic mówił o takich jakichś dziwnych rzeczach. Raczej się każdy domyśla, co to jest. I... No i tak, i z tego nam może właśnie wypaść. Z tego nam może wypaść, wypaść jakiś tam, nie wiem, moneta, coś takiego. I te monety wykorzystujemy w sklepie i jak widzicie, tam mamy takie, takie drzwi i tam mamy bossa. No, no i, no i idziemy do bossa, tak. Wbijamy. Jakiś tam gościu, przewinąłem sobie tam scenkę. Mogę wam pokazać. Mogłem wam pokazać, ale nic. On tam nam spawni takie muchy. I, i ogólnie na tym on polega to wszystko. Nic więcej. Tyle w temacie. No i sobie musimy go zabić. I on właśnie później spawni, spawni sobie trochę tych much i później bierze i nas te muchy wysyła na nas. Żeby nas zabiły. Coś takiego.
Nie no, są takie też większe muchy, jak widzicie. Chyba widzicie. I one po prostu mają więcej życia. To trochę niebezpiecznie się robi. Dobra, wiecie, wiecie co? Postawimy bombkę. O, widzicie, bomba jest strasznie przydatna. E, e, dobra, się zablokowałem. A tu mamy in, inny rodzaj muchy. Taki strzelający. E, są jeszcze inne rodzaje. Nie, nie są, no, muchy są ogólnie dosyć łatwe. No. Stosunkowo mamy soczek jakiś. Range plus tears up. Tutaj właśnie e, mamy staty, jak klikniemy escape, jakby ktoś tam chciał też zagrać tą grę. Mamy szybkość, yy, szybkość ataku, no ataki i zasięg. I jesteśmy tacy brzydcy bardzo, no ale nie, nic. Idziemy dalej. Yy, musimy, tutaj mamy, nie wiem czy myszkę widzicie, ale tutaj mamy yy, na końcu bossa, takiego, takiego ostatecznego. To jest w moim przypadku yy, szatan, czy jakoś tak. Satan, no szatan. Satan. Yy, I właśnie jak go zabijemy, to nie wiem, czy jest koniec gry, czy jeszcze dalej się idzie. No od razu poznam się w trochę nie. Nie idziemy, ciśniemy dalej. Co tam idziemy? O, slimy. Tak zwane. Przeze mnie przynajmniej. Takie glutowe. Nawalają takimi kulczkami. Nie są jakieś stosunkowo trudne. No i tak. Tutaj mamy coś takiego. Dobra, coś takiego sobie wsadźmy. O, dwie skrzynki. No, dziwne. Dobra, weźmy sobie ten kluczyk. Mamy dużo bomb, więc... Oj, dobra. Jest git. Kolejna skrzyneczka, co my tam mamy? O, kluczyk się oddał, więc dobrze. Szukamy tej komnaty takiej. Dobra, tutaj są pajęczynki. Pajęczynek nie lubimy. Spowalniają nas. Tamten chciał na, jakoś chce nas zajść od nie wiadomo której strony. I tak, i tak, i tak, i tak. Jakiś tutaj bez, bez głowy lata sobie teraz. Mm, mm, mm. A właśnie zapomniałem powiedzieć, czemu nie było mm, odcinków. Gdyż na początku byłem chory, taki przeziębiony właściwie. I no i to niezbyt w ogóle by dobrze brzmiało i w ogóle się nie ma wtedy za bardzo sił, żeby nagrywać. Ale już teraz prawie, że wyzdrowiałem. Czy tam może lekki katar mam, nie wiem, czy się będzie słychać. No i no i co? I tak to się będę już starał powrócić. Będzie teraz e, koniec szkoły. E, no i będzie lepiej. Czy nawet lepiej dla mnie, będę miał więcej czasu, żeby, żeby cokolwiek nagrać.
Dobra, mamy te takie inne serduszka, to są takie spek spektralne. Się nie wiem, takie serca du dusze. Chyba nie, to raczej nie jest polskie tłumaczenie, ale tak gdzieś tam było pisane na internecie, czytałem o tym, więc... Dead Bird to jest coś takiego, że... Coś takiego, że się nas zaatakuje jakiś tam potworek, czy tam coś, to po prostu ten, ten, ten właśnie ten Dead Bird yy, zaczyna atakować go. Jakby on mnie na przykład zranił, to go zacznie atakować. Nie wiem, pewnie za niedługo to będzie... Zoba- ujrzycie to, jak ktoś mnie walnie. No właśnie, są tutaj jeszcze takie ogniska, nie wiem, rozwalają je tu? Tak. Z tych ognisk też nam może wypaść tam jakiś pieniążek czy coś tam. Dobra, idziemy do bossa. Nie wiem, zobaczymy jak to w ogóle pójdzie. Tam, no, znowu pominę animację. Teraz już tak pomijam, jestem po prostu tak przyzwyczajony do tego, bo mi się bossy, yy, ogólnie bossy w tej grze już w miarę znam, dlatego też nie chce mi się oglądać tych takich scen. Co to jest? Co to jest? To jest... To jest pin. No tak, to jest pin. No jest też łatwym bossem. Według mnie przynajmniej. Nawala jakimś dziadostwem, w ogóle jakieś... Śmierdzi. Robal taki, dżownica jakaś. Przerośnięta lol. Hmm. No już pół H P mu zeszło, więc jest git. Ogólnie tak, jeszcze przejdziemy sobie jednego bossa i to będzie pierwsza część, chyba że zginę wcześniej. I tak co trzy bossy mniej więcej będę chyba odcinki robił. Już, um, czasami naprawdę no, nawet pół godziny, nawet więcej niż pół godziny może trwać takie, takie przechodzenie. Dobra, o, mamy mięsko. No, zwiększa nam serduszko na stałe. I tak, tutaj mamy szatana, czy tam diabła jakoś tak. Ojej, czekajcie, coś mi się tu na pulpit. Właśnie tam myszkę weźmiemy. Nie wiem, czy widać, ale weźmy, nie przeszkadza. I ogólnie to się nie za bardzo opłaca, chociaż nie, to się opłaca. Scary. Widzicie, teraz jesteśmy takim, takim latającym duszkiem, coś takiego. Takim strasznym, scary. I to nam zabrało dwa serduszka właśnie. Ale w zamian za to mamy no, chyba zwiększony damage, plus, plus i jeszcze możemy sobie, o, na przykład, no czekajcie, a nie, lipa. A widzicie, ten Dead Bird wyleciał i atakuje. E, zaraz wam pokażę, tylko rozwalę te dziadostwa. O, patrzcie, możemy sobie teraz przelatywać na tym. Jesteśmy duszkiem. Tutaj mamy arenę walk. Tam nie idziemy, bo mamy za mało życia. O, strzykawka. Jest fajna. Chociaż speed range up, o! Patrzcie, co teraz. Zasuwamy normalnie, formuła.
O, mamy... A, e, nie, dobra. To było beznadziejne. E, I mamy jeszcze przewidujący taki atak przez te kamyki wszystkie i tak dalej. Rozwalmy sobie to. Dlatego taki minus, że teraz gorzej się rozwala te. Wiecie co, nie, nie będę go rozwalał, czas tylko leci. O nie, teraz naprawdę jesteśmy szybcy. Tak ła. Dobra, ja sobie z-, lubię tutaj sobie postać w takim miejscu i sobie kampić na nich. Wtedy nic mi się nie stanie, a ja ich pozabijamy. Dobra. To jest taki potworek dziwny. To się później tak rozgałęzia. Też nie jest bardzo trudny tam. Ale, ale nudny strasznie i niezbyt, niezbyt przyjemny. Bo długo się go zabija. Jeszcze zależy, jaki mamy atak oczywiście. Jeśli mamy full atak, to go zaraz szybko zabijemy bardzo. Hmm. Dobra, to idziemy dalej. O, o, o. No, przestaciłem serduszko tam, czy tam pół serduszka. <clears throat> Przepraszam tutaj. I tak. Ojej, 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 ojej. Jak mówię, nie jestem jeszcze w stu procentach zdrowy, no. Ale już chciałem coś nagrać. Wrzucić na kanał. Mm, właśnie był live. Jeszcze tak wspomnę. Czekajcie, zabiję sobie tego i yy, chwilka przerwy. Dobra, jest, jest, jestem z powrotem już. Widzicie, wysadziłem bombę, pomyliłem przycisk. Chciałem zapauzować, ale no dobra. I lipa. No i teraz tak, musimy zrobić takiego ninja tu. Właśnie to jest bardzo fajne, możemy na tych właśnie wszystkich skałach przelatywać i tak dalej, dlatego to lubię. Dobra, mamy go. Jakiś tutaj kokon. Widzicie, jak to jest fajne? A. O, to serduszko właśnie nie wiem, co to robi. Nie ma zielonego pojęcia. A, skrzyneczka. O i patrzcie, teraz tak to nie miałbym raczej do niej dostępu. Jakbym nie miał na przykład tam takiego itemu jak drabinka, co nam stawia drabinkę taką tutaj. A tak to mogę sobie podlecieć, otworzyć skrzynkę. I tak, i ta właśnie skrzynka jest za, za darmo, taka szara, a ta złota jest za kluczyki. Kluczyki. Dobra, spadamy tu, co my tu mamy? Serduszko to nie. Będziemy później. Stracimy więcej H P. O, tutaj mamy. O, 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 spokojnie, spokojnie. Sobie musimy tutaj pokampić. No co mamy T N T? Nie, nie, nie. Głupi. Śmierdzący pająk. O, już nie mam tego serduszka, to nie wiem. Weźmy sobie, rozwalmy to. O, no, no dobra. Teraz to.
O, i go wysadziło. No, tego już nie będziemy rozwalać. <clears throat> O, tutaj mamy bardzo trudne stworki, gdyż y, one są strasznie trudne. I widzicie, ledwo sobie z nimi daję radę. A tam klucz jest. To wysadzamy, to dajemy pół serduszka za monetę, albo dwie. Jest trochę nieopłacalne. <clears throat> I tak. I tak, i tak, i tak. Czekaj. O dobra, no właściwie to nie. Chciałem poczekać, żeby to tu strzeliło i nam mi ten... A zapomniałem, że przecież mam to. Dobra, trzeba go zabić. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, no. No nie bój się, nie bój się. No dobra. Duży właśnie pająk na takie dwa małe pajączki. Yy, I teraz tak. Te robale wybuchają. Coś. Czekajcie. Czekajcie. Dobra, wait chwilę, czekajcie. Dobra, jestem z powrotem. No, ja musiałem się napić, bo mi zaschło w gardle, ale ciśniemy dalej. O nie, znowu <laughs> przewinąłem się ekrankę. Co ja robię w ogóle? E, tu mamy takie, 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 takie robale dziwnych łażących z powrotem. Stosunkowo są słabe. Yy... Aha, jeszcze takie coś z nich wypada. To jakaś inna odmiana. Tego takiego jeszcze nie spotkałem. Przyznam się wam. O, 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 lipa. Nie jestem jakimś mistrzem w tej grze. No, ale jakoś sobie daję radę. Tak, tu ten robal taki mnie denerwuje. O, teraz jeszcze szybciej lata, czy mi się zdaje? No dobra. Już git. Teraz tylko te robale. Dziwne. I tak gonią za nami. Mamy serduszka i to dużo. Nie wiem po co. Mog mogli te, te, te spektralne takie dać. Dobra, bierzemy to. Yy, wierzok. Wierzok. Yy, Tears Up. Tears Up to jest chyba szybkość yy, strzelania właśnie. No gdzieś teraz mamy już cztery, mieliśmy dwa na początku gry. No dobra, jesteśmy szybcy, w ogóle fajnie jest, pięknie i wbijamy dalej, więc... Tutaj mamy takie historyjki, zapomniałem opowiedzieć. <laughs> No, jakieś tragiczne jego historyjki. Jej właściwie, bo to jego, bo to jest ogólnie o, o Isaacu gra, więc ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka. Cześć!